Coraz bardziej popularne jest, że przedsiębiorcy kupują taką komorę.
Mhm.
Oni przychodzą do biura, mają te 8 godzin i teraz jedni kupują sobie bieżnię, na przykład takie pod stołem sobie stawiają i idą, coś tam pracują na komputerze, a inni kupują komorę hiperbaryczną i w niej pracują po prostu na laptopie, tak?
Tak. Mhm.
Tą siedzącą.
Jeżeli... Tak, siedzącą. No i to jest ciekawe, nie? Chcą dwie rzeczy naraz robić, bo się spieszą, bo mają mało czasu.
Tak.
Więc to jest taka jedna z ciekawostek i to jest taki trend ogólnoświatowy, żeby robić coś więcej niż tylko leżeć.
Mhm.
Drugi trend jest w drugą stronę. Jak masz tą godzinę, to zrób większy relaks. Zamknij oczy, włącz sobie słuchawki, muzyka, medytacja, tak? Pójście w drugą stronę. I to jest drugi trend też u osób prywatnych, że one chcą właśnie, żeby to była medytacja, żeby to było takie totalny reset umysłu, nie?
Reset. Mhm.
Więc to są takie dwa trendy u osób prywatnych. Też do firm jest kupowana taka komora, żeby pracownicy wchodzili. No, jak się wejdzie tam, no, sesja trwa godzinę, półtorej jak masz czas, to jest fajniej, lepiej.
Mhm.
No to zamiast, nie wiem, niektóre firmy wynajmują masażystów, dają jakieś karnety, tak, i tak dalej, ale są firmy, które kupują dla swoich pracowników komorę, bo taka sesja godzinna w komorze sprawia, że ten człowiek jest potem wydajniejszy, on jest bardziej wypoczęty i ogólnie firma na tym zyskuje, a sama rata miesięczna jest no, mniejsza niż na przykład byśmy wydawali na masażystę, tak?
Mhm.
A komora nie idzie na urlop, komora nie chce podwyżki, tak? To tylko po prostu podłączamy do gniazdka, do prądu to wszystko.
Mhm. Mhm.
Także to są takie trendy ciekawe.